Witam wszystkich po dość długiej przerwie. Znowu wróciłem do Was. Oczywiście jestem w pracy. Jak widać tam dalej, zaraz przybliżę. Wykopuję korzenie, kamienie, które są na polu. Pole było bardzo długo nieuprawiane, więc pozostały takie kępy, z których po, które po prostu rekultywuję. I na tym polu rok temu, w tamtym roku, dokładnie gdzieś o tutaj, w tym miejscu, przy tych krzakach znalazłem ziemiankę. Była piękna podłoga wyłożona, kawałki mundurów i różne inne rzeczy. Jestem w tej chwili od tego miejsca jakieś sto pięćdziesiąt metrów. Kopię na górze kolejny korzonek na samym szczycie. No i zobaczcie, co znowu się trafiło. Skład amunicji, magazyn jakiś. Na głębokości czterdziestu centymetrów. Zobaczcie. Jakieś porozwalane łuski. Tutaj o, druga. Z prochem. Zobaczcie, jak to śmiesznie szarpnąłem łyżką od koparki. I wszystko idzie w dół. Coś czuję, że dzisiaj znowu będę musiał powiadomić patrol saperski, bo już nadmieniam, że cztery czy pięć godzin temu już ode mnie odbierał tutaj niespodzianki. Tylko że była to na wierzchu amunicja do Mausera, jakiś kawałek zapalnika, niekompletny. No i myślałem, że to będzie na dzisiaj tyle, a tutaj jedna z ostatnich korzeni w dzisiejszym dniu, bo już dzień mi dobiega końca roboczy. A tu znowu niespodzianka. Podejrzewam, że też to jest jakaś kolejna ziemianka. Postaram się to wykopać, żeby to stąd zabrać. Oczywiście zadzwonię po saperów za chwilę. Potem nagram wam kolejny filmik, co tam znajdowało się na samym dnie. Pozdrawiam.